Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć, druga część poradnika do playlisty festiwalowej Lato, pora deszczowa, seria piąta. Zostało kilka krótkich wydarzeń. Ja sobie w wolnej chwili, tak jak zawsze, zaliczyłem wyzwania online, czyli trial, arcade i eliminatora. Ok. Czyli tak, zostały tutaj tylko i jeszcze na końcu rywal miesiąca. Dobra, to lecimy od początku. Jako że zdobyliśmy już tą furkę K T M X-Bow, to możemy teraz wykonać sobie ten fotoradar.
Welcome back, Loco. Horizon Arcade will
K T M. K T M, dobra, bierzemy tą furkę. Zobaczmy sobie jeszcze, jaki tuning możemy zastosować.
begin soon.
A możemy zastosować S jeden dziewięćset, ok. Więc szybciutko sobie wykupimy S jeden dziewięćset. Dobra, wezmę ten pierwszy. Ok, teraz przechodzimy sobie do tego fotoradaru z pozycji playlisty, żeby nie szukać już po mapie. dwieście dziewięć trzeba, ok. Oczywiście w drugą stronę nas wystawiło.
Good luck. You have arrived at your destination.
Okej, cel sezonu zaliczony. Przechodzimy sobie teraz dalej. Tutaj mamy drift. Wcześniej nigdy nie było driftu. Deberti S jeden dziewięćset. Deberti. Chyba nawet nie trzeba robić tuningu. I musimy dziesięć tysięcy co najmniej. Okej. Rozpędźmy się kawałek. I jazda. Zaraz, ja jestem nie tutaj. Drift jest wyżej. Okej, to nic. Drift jest tutaj.
You have arrived at your destination.
No i spokojnie. Okej, przejdźmy do playlisty. Okej, no to lecimy dalej sobie. Teraz strefa pomiarowa. No i tutaj mamy różne furki. Może weźmiemy sobie Forda Escorta. Zobaczmy tylko, jaki tuning. B siedemset. Samochody, Ford. I lecimy do tego Escorta.
To ten zdaje się był. Ok. Zaraz jeszcze sobie tuning zrobimy do B siedemset. Ok. Przejdźmy do playlisty. I strefa pomiarowa tutaj sto dwadzieścia kilometrów. Ok. Spróbujmy na przykład z tej strony.
Turn around when it is safe to do so.
No i się udało.
Turn around when it is safe to do so.
Ok, teraz mamy przecieranie szlaku. I tu mamy chyba Nomada nawet zrobionego A osiemset, ok. Tamtą stronę. Zmieńmy samochód. Nomad. To chyba z Ariel było jednak. Właśnie. A osiemset, ok. No i dobra, i gdzie? Tutaj jest.
You have arrived.
Dobrze, że mnie obkręciło trochę w tamtą stronę. Oby nie było kamieni. Nieźle. <laughs> Ukończony cel. Okej. Raz, że możemy sobie już odebrać drugą nagrodę, ale jeszcze zostało ostatnie wyzwanie tutaj, rywal miesiąca. Okej, zobaczymy, czy to jest trudne. Fura naprawdę bardzo dobrze skręca. Widzę, że tu nie muszę praktycznie hamować. Dotknąłem, ale to nic. Ponieważ... O, on tu jeszcze błąd popełnił. Z drugiego kółka będę miał lepszy rozpęd.
I już znam trasę trochę przede wszystkim. No i dobra, odbierzmy nagrodę za zaliczenie ostatniego wydarzenia. Okej. Wszystko jest już zaliczone. Jeszcze może omówię zadania dzienne. Zdobądź sześć gwiazdek przy znakach ostrzegawczych w dowolnym aucie marki Aston Martin. No to jest proste zadanie. Trzeba Aston Martinem po prostu na tych skokach zdobyć sześć gwiazdek łącznie. Kolejne zadanie, zrób zdjęcie przy znaku ostrzegawczym w Salto de Rio. To chyba nie trzeba też tłumaczyć. Osiągnij łączną prędkość trzysta mil na godzinę, czyli czterysta osiemdziesiąt trzy kilometrów na godzinę w strefach pomiarowych w samochodzie Dodge Viper A C R z roku dwa tysiące szesnastego. No to to na autostradzie się zrobi, to bardzo proste. Odwiedź park kaskaderów na stadionie, to też jest proste zadanie. Zdobądź trzy gwiazdki przy fot-, fotoradarach w samochodzie K T M Bow, czyli tym, co jechaliśmy przed chwilą. Y, zdobądź pięć umiejętności skoku w parku kaskaderów na stadionie w dowolnym samochodzie buggy. Więc są to bardzo proste, jak widać, yy, zadania. I ja również sobie w tym momencie zakończę drugą część poradnika. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie jak najbardziej pisać w komentarzach. I jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.